No heja. Witam was w kolejnym odcinku Fallout Shelter. E, odcinek trzynasty, który miał być pychowy, był najlepszy w całej, na całym świecie. E, w międzyczasie co się zmieniło w krypcie? Po pierwsze sześćdziesiąt trzy osoby. Bardzo się starałem, żeby e, po prostu tutaj mam ksiądz, księdza Gregory'ego, który płodzi mi tutaj dzieci i po prostu osoby mam naprawdę dużo. Również o, znowu zaczęło pracować radio, ponieważ e, mi już nie brakuje ten, e, nie ma problemu z deathclawami, więc radio znowu pracuje. Dalej e, idziemy na górę. Tu, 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 e, pan Handy, tutaj. E, w końcu zbudowałem sobie re-, reaktor nuklearny, który oczywiście jeszcze ulepszymy. E, dalej, e, storage roomy również, e, są ulepszone, oprócz dwóch, które wkrótce również ulepszymy. E, dalej. Co jeszcze? Już po troszkę zaczynam zmienić moją mafię w wielką firmę, e, i zaczynają pracować w takich oto strojach, które dodają więcej inteligencji, więc będą tworzyć, e, te, em, steampaki szybciej. Na wyprawie mam oczywiście starego El Totoro oraz, e, Batcha. E, Snoop Dogg zbiera przedmioty mi, ponieważ potrzebuje przedmiotów, żeby zrobić jakieś rzadkie bronie. Rzadkie, no, rare. Rzadkie bronie. E, Bezdomny Joe ma na razie największy poziom, który kto, ktokolwiek ma w krypcie. I patrzcie po prostu, jaka bieda. Rzadkie bronie, co mogę stworzyć. Jej, to idealne to, co chcę. E, takie zwykłe przedmioty, które mi brakują, ja po prostu w to nie wierzę. E, ale chciałbym zacząć tworzyć tą oto broń. Tak, czyli albo to, czyli ta, y, strzelba Gauss, albo właśnie tamten ten. Albo czekajcie, to jest lepsze chyba i łatwiejsze w zbudowaniu. No, czyli to będziemy tworzyć. To ma na razie siedemnaście. To, y, piętnaście, dziewiętnaście, to nie wiem. A to jest, y, dalej zamknięte. No okej, zobaczymy, ale ogólnie wiem tyle, że potrzebuję naprawdę dużo śmieci. Mm, dalej, tutaj przyniosłem, y, teraz tutaj pracują cztery osoby. Chuck Norris, y, był to Chuck, Chuck Norris, zmieniłem na Chuck Norris, y, ma Power Armor, ponieważ on tutaj, y, broni od razu ten. Y, jak to jest? Ym, no ogólnie broni od razu wejścia. Y, również pamiętacie, tutaj był zwykły ten, ale usunąłem go i zbudowałem tutaj reaktor, ponieważ to są chy-, na razie najlepsze osoby, które mają wysokie S, więc tutaj pracują. E, te osoby po prostu tylko wrzuciłem, żeby pomagali. Tak, e, tutaj Terminator w miarę szczęśliwy. Tak, e, tutaj dalej pracują wszyscy.
Porozdawałem te military suity, <laughs> military suity, ubranie te militarne, czy jak oni mają. I teraz, no po prostu tutaj też porozdawałem. Tutaj pracuje ten nowy i ta oto. No ogólnie to są dzieci, tak, księdza Gregory'ego, więc nie ma problemów. Tutaj oczywiście w poprzedniej wyprawie znalazłem strój ninja i mamy tutaj czarny ninja oraz biały ninja. I oni teraz razem pracują tutaj u mnie. Ksiądz Gregory tutaj cały czas płodzi z czarną Patty, która ma taki oto strój. Cały czas płodzi dzieci. Tutaj już pokazywałem, tutaj zaraz mi się tworzy kolejny taki strój dla mojej mafii, która zamieni się w firmę. To również. Potrzebuję jakichś takich właśnie droższych śmieci. Czemu mi ich nie chcecie dać? O, jest zegarek, nice. Tak, tego nie rozbieramy, to zostaje. Ubrania. Tak, panie, pan potrzebuje coś z inteligencją, co zwiększa inteligencję, niestety takiego na razie nie mam. Mhm. Dobra, to gdzie jest Big Bob i Lord Uranus? Tutaj są. Lord Uranus, zapraszam pana tutaj. Czekajcie, tylko mo- zaraz wam się zamieni to zapewne, tak? Google jest tutaj. Jak on miał? Mauser czy jak? Z Breaking Bada. Tak, Breaking Bad. E, zobaczmy. Tak, to na razie tako. I tutaj tak, gdzie on jest? Czy to jest rok? Dobra, nieważne. Mm, tak, on jest łysy i ma brodę. E, panie Lord Uranus, zapraszam pana tutaj. Tak, i będzie pan na razie zwykłym tym. Boże, jak mnie denerwuje ten, ten, że on pisze, że za mało miejsca. O kurde. Tak, e, włosy musi pan być łysy i z brodą. Czekajcie, ja mogę zmienić brody? Chyba nie. Na razie, tak, ulepszenie tego pięćdziesiąt tysięcy, no kurczę. Mam kogoś łysego z brodą? Hmm. Smuteczek.
Jakiś pan z brodą, ale łysy. Jeszcze z taką, taką brodą. Albo kogoś z taką brodą, to wtedy zamienimy go w łysego. To jesteś ty, nie, Snoop Dogg by pasował, ale Snoop Dogg jest czarny, kurczę. Ten pan w ogóle nie pasuje. El Pavero również nie pasuje. Czarny Vault Boy. Tutaj ktoś ma taką brodę? Nikt nie ma takiej brody, no i god damn it, to ja już się, ja już taki ucieszony byłem. To jest pani Storage. Pan, jak wygląda? No nie, to nie jest to. Tak, masz pan, nadal się ubierz. Tak, tutaj nikogo nie ma. Słyszałem tamtego pana, ale nie chcę, o tutaj jest. Kurde, musimy zbierać pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, zrobimy tak o. Będę zbierał pieniądze właśnie na te, te, te ulepszenie tego czegoś. I to tyle na ten odcinek. Trzymajcie się i cześć.
My dick is big, my dick is very big, my dick is big, is big, my dick is very big.
I saw his dick, it's big, it's very, very big. I lick his dick, it's big, it's very, very big.
My dick so big, it did it so. My dick so big, it lives next door. My dick so big that all I want is fuck the world.
Fuck the world.
My dick so big, it touch the sky. I check out as a luggage when I fly. My dick so big, it's behind you, it follows.